Za prawidłowe i ostre widzenie odpowiada plamka żółta wokół. Jej głównym składnikiem jest luteina. Dlatego niezbędne jest regularne dostarczanie luteiny do organizmu, aby utrzymać jej prawidłowy poziom. Polecam Państwu coś, co sama stosuję. Maxiluten. Maxiluten zawiera wysoką dawkę luteiny, aż 24 mg oraz składniki wspierające prawidłowe widzenie, cynk i wyciąg z róży stulistnej. Moim zdaniem Maxiluten to najlepszy wybór dla wsparcia zdrowia oczu.
Maxiluten, numer 1 wśród tabletek z luteiną.
Katar sienny? Alertec Efekt i czujesz efekt. Łzawienie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Alertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Alertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po 15 minutach. Działa do 6 godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi, więc zamiast winnego znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
My tu na Podhalu bieramy Activitaminer Senior D3. Sakramencko dobry zestaw witamin i minerałów. Activitaminer Senior D3 mosyczko co trzeba, ale dudków kosztuje mało.
Activitaminer Senior D3 to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o 2000 jednostek witaminy D3.
Tak dobrego zestawu witamin jak Activitaminer Senior D3, no i starsi górole nie pamiętają.
Activitaminer Senior D3. Świetne witaminy, na które cię stać.
Ucho jest delikatne, więc łatwo je uszkodzić. Dlatego stosuję Fonix Higiena Uszu. Jest bezpieczny i skutecznie oczyszcza uszy, co potwierdzają badania. Fonix. Dobry dla mnie, dobry dla dziecka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dochodzą mnie słuchy, że pani mąż chrapie jak niedźwiedź. Niech mu pani da Desnoran.
Desnoran?
Tak, Desnoran skutecznie eliminuje problem chrapania i działa nawet do 8 godzin. Kupiłam mojemu Andrzejowi w aptece. I chrapanie jak ręką odjął.
Naprawdę? Już mam chrapkę na Desnoran.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jak? Fantastycznie. Mój miś już nie chrapie.
Po Desnoranie znika chrapanie.
Jak szybko pozbywać się kataru? Z Ksylożelem. Gdy niektóre leki spływają, Ksylożel nie wycieka i odtyka nos.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
Jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior na problemy z apetytem u osób starszych.
Bezsenność? Weź Dorminox. Działa w 30 minut i nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu.
Dlaczego zmieniłam tabletki na wątrobę i teraz stosuję Proliver Cardio? Bo poprzednie tylko chroniły wątrobę, a Proliver Cardio również stymuluje pracę układu pokarmowego.
Dla mnie wybór jest oczywisty.
Proliver nie tylko wspomaga wątrobę, ale również wspiera odtruwanie.
I dodatkowo Proliver Cardio wspiera prawidłowy poziom cholesterolu i zdrowe serce.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca. Dostępny również Proliver plus Magnes.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Odkryj gamę roślinnych kosmetyków Lift Pro Collagen od Yves Rocher, która redukuje zmarszczki o 32% już po miesiącu stosowania. Dostępne w sklepach i na yvesrocher.pl.
A jeśli pierwszą opiekunką Hultaja była genialna astronomka, która pewnego dnia została porwana przez kosmitów? Bo niby dlaczego ktoś miałby oddać najlepszego psa na świecie do schroniska? Adoptuj, dla dobra psów.
Po pierwszym roku mały brzuszek ma większe potrzeby niż ty. Dwa kubki Bebiko Junior dziennie to porcja niezbędnych składników. Co najmniej 6 razy więcej witaminy D, żelaza i jodu niż w mleku krowim. Według ekspertów mleko typu junior pomaga uzupełnić dietę dziecka. Bebiko Junior.
Bosch przedstawia nowy odkurzacz Unlimited 10. Super czysto sensor wie. Pierścień w pełni świeci się. Zbiera nawet mikrokurz. I nie martwisz się tym już. Microclean. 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 From Bosch.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków Kolagen Rekonstruktor marki Janda.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor produktów roślinnych Alpro.
Na program zaprasza sponsor Audioteka, producent audioseriali Śleboda, Wojna 1939.pl oraz Paderborn.